Cześć Petrolheadzi! Amerykański przemysł motoryzacyjny słynie z wielu rzeczy. Z monstrualnych pick-upów, którymi Amerykanie potrafią zarówno pracować, jak i pojechać do opery, z ogromnych, potężnych, lecz niezgrabnych sedanów wielkości jachtu. A w ostatnich latach samochodów elektrycznych, które dla wielu stały się fetyszem nie mniejszym niż produkty Apple. Jednak tym, w czym Ameryka nigdy nie była naprawdę mocna, są samochody sportowe. A raczej amerykańska interpretacja samochodu sportowego to coś bardzo specyficznego. Potwór, który startuje jak z katapulty, ale potrafi jechać tylko prosto. Zresztą sami dobrze to wiecie i wszystko to nie dorównuje wysublimowanym europejskim Porsche, Ferrari czy Aston Martinowi. A jednak Amerykanie mają swoją własną gwiazdę. Nazywa się Corvette. Pierwsza generacja pojawiła się w pięćdziesiątym trzecim roku, w czasach gdy amerykańscy żołnierze wracający z wojny przewozili do domu te małe, przynajmniej jak na amerykańskie standardy, ale zwinne samochody o doskonałych manierach, takie jak Jaguar, M G i inne brytyjskie cacka. Amerykański przemysł motoryzacyjny nie mógł im zaoferować absolutnie niczego podobnego. Ta myśl nie dawała spokoju Harleyowi Earlowi, głównemu projektantowi całego koncernu General Motors w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem pięćdziesiąt osiem. Krąży legenda, że do stworzenia pierwszej Corvetty zainspirował go Jaguar X K sto dwadzieścia. Sam design tego Jaguara uznał jednak za przestarzały, lecz w samej koncepcji dostrzegł ogromny potencjał. W efekcie pod jego kierunkiem powstał projekt sportowego roadstera z nadwoziem z włókna szklanego, rozwiązaniem, które w tamtych czasach było prawdziwą innowacją. Z powodu skromnego budżetu na rozwój samochód wykorzystywał jednak mało imponujące podzespoły z podstawowych sedanów Chevroleta. Auto, które miało dumnie nosić miano samochodu sportowego, początkowo dysponowało zaledwie sto pięćdziesięcioma końmi mechanicznymi i dwubiegowym automatem, który już wtedy był tak przestarzały jak odchody mamuta. Ostatni gwóźdź do trumny wbijała cena, w przeciwieństwie do osiągów była ona porównywalna z renomowanymi europejskimi rywalami i dwukrotnie przewyższała koszt przeciętnego Chevroleta tamtych lat. Na dodatek technologia produkcji elementów z włókna szklanego dopiero raczkowała, przez co zaawansowane nadwozie nie grzeszyło wysoką jakością wykonania.
Czy stać cię na to, by kupować części karoserii niskiej jakości i wymieniać je co roku? Marnować nerwy, czas i spore pieniądze na blacharkę? Jak nie, to zapraszamy do Cars Place. Ta polska firma dysponuje największym asortymentem w całej Europie, oferując części własnej produkcji nawet do takich marek, o których nigdy nie słyszałeś. Progi, nadkola i inne elementy z ocynku, błotniki, maski i drzwi z włókna szklanego. Cars Place tworzy je na lata, a nie na szybki zysk.
Dodatkowo, tylko do końca jesieni z kodem promocyjnym L I F dwadzieścia pięć otrzymasz dziesięć procent zniżki na dowolny produkt z katalogu Cars Place.
Ocynk potrafi się trzymać do dziesięciu lat, a włókno szklane w ogóle jest praktycznie wieczne i niezniszczalne. Masz wątpliwości? Kliknij link w opisie i zobacz sam. Menadżerki Cars Place są zawsze do Twojej dyspozycji.
Ale wróćmy do naszego Vette, jak z czułością nazywają go fani. Z powodu wszystkich wymienionych problemów Roadster o mało nie popadł w zapomnienie, inżynierowie jednak wzięli się w garść i pod koniec cyklu produkcyjnego zdołali wyeliminować większość błędów. Ostatecznie G M zrezygnowało z planów pogrzebania projektu głównie dzięki konkurentowi, Fordowi Thunderbirdowi, który celował w tę samą niszę i odniósł spory sukces. Nasza historia nie byłaby pełna bez wspomnienia jeszcze jednej wybitnej postaci, być może najważniejszej, inżyniera Zory Arkusa Duntowa, często nazywany ojcem Corvetty. Arkus Duntov, mający rosyjskie korzenie, był tym, który bronił projektu przed konserwatywnymi bossami G M. Przez całą swoją karierę upierał się przy koncepcji silnika umieszczonego centralnie i nie przepadał za dużymi, ciężkimi jednostkami, stawiając prowadzenie ponad surową moc. Tymczasem nadszedł czas drugiej generacji bohaterki naszej dzisiejszej opowieści. To właśnie ona stworzyła legendarny wizerunek Corvetty, który przetrwał dekady i został zachwiany dopiero przez ostatnią generację. To Corvette C dwa. W pięćdziesiątym ósmym roku Harley Earl przeszedł już na emeryturę, dlatego projekt drugiej generacji przypadł Billowi Mitchellowi i jak powiedzieliby Amerykanie, it wasn't an easy ride. W wersji produkcyjnej towarzyszyła seria prototypów o różnym stopniu odwagi, od Stingray Racer X P osiemdziesiąt siedem po X P siedemset dwadzieścia i Mako Shark X P siedemset pięćdziesiąt pięć. Owocem tych eksperymentów był powstały w sześćdziesiątym drugim roku wspaniały do dziś rozpoznawalny rekinowaty kształt z wyraźnie zarysowanymi błotnikami i linią boczną, a także charakterystyczną zieloną szybą tylną, która nadawała modelowi przydomek Stingray. Przelotkę między szybami usunięto już po roku, rozwiązanie okazało się zbyt śmiałe nawet dla niektórych fanów. Mimo to efekt był piorunujący, tym bardziej, że pod względem technicznym Corvette również zrobiła duży krok naprzód, za co odpowiedział Larry Shinoda, uczestniczący także w pracach nad inną legendą, pierwszym Mustangiem, który z pewnością jeszcze pojawi się w naszych materiałach. W końcu auto trzymało godne sportowca niezależne tylne zawieszenie. Tak, dobrze słyszysz, wcześniejsze generacje miały sztywną oś i wzmocnioną ramę przestrzenną. Do tego czasu G M zdążył już opanować technologię produkcji włókna szklanego na przyzwoitym poziomie. Aby utrzymać masę samochodów w rozsądnych granicach, inżynierowie zmniejszyli grubość paneli nadwozia, silniki nowemu Vette przypadły po poprzedniku. Oczywiście nie chodzi tu o słabiutką jednostkę stupięćdziesięciokonną, lecz o godnego następcę legendarnego Small Blocka V osiem z gaźnikiem lub wtryskiem paliwa w zależności od wersji. Gaźnikowe odmiany rozwijające moc od dwustu pięćdziesięciu do trzystu czterdziestu koni mechanicznych, natomiast nowoczesny wówczas wtrysk dodawał kolejne dwadzieścia, osiągając trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych.
Standardowo Corvette wyposażono w trzybiegową skrzynię manualną, a za dopłatą można było dostać czwarty bieg. Mimo to w gamie jeszcze przez dekadę utrzymywał się stary, poczciwy, dwubiegowy automat Power Glide. Oprócz charakterystycznej sylwetki Corvetty otrzymała też równie charyzmatyczne wnętrze. Całkowicie symetryczna deska rozdzielcza z dwoma półkolistymi przetłoczeniami przed kierowcą i pasażerem stała się kolejną wizytówką modelu. Między tymi przetłoczeniami na wąskiej konsoli środkowej umieszczono radio pionowo. Ale jeśli chodzi o luksus, Amerykanie zawsze wiedzieli, co robią. Były też rozwiązania naprawdę nowoczesne. Jak już wspomniano, topowe Corvette początkowo wyposażono w silniki V osiem z wtryskiem paliwa, co w tamtych czasach było prawdziwą egzotyką. Niestety niezawodność pierwszych wersji tej technologii budziła wątpliwości, a koszt takich jednostek był trzykrotnie wyższy od tradycyjnych konstrukcji gaśnikowych. Po co przepłacać trzykrotnie za jakieś nowomodne wynalazki, skoro stare i sprawdzone rozwiązania działają znakomicie? Pomyśleli klienci i zagłosowali portfelem, a raczej dolarem za tradycją. W efekcie jednostki z wtryskiem zniknęły z oferty Chevroleta na długie dekady, by powrócić dopiero w połowie lat osiemdziesiątych, gdy technologia stała się tańsza i bardziej niezawodna. Mimo to wszystkie te innowacje sprawiły, że samochód faktycznie mógł stanąć w jednym szeregu z europejskimi rywalami. Jak to w amerykańskim przemyśle bywało, każda kolejna wersja rocznikowa przynosiła nowe udoskonalenia. I tak w sześćdziesiątym piątym roku sportowiec wreszcie doczekał się najlepszych wówczas hamulców tarczowych i to wentylowanych marki Delco Moraine, podczas gdy wcześniejsze wersje musiały zadowolić się bębnami na obu osiach. A gdy pod maską pojawił się słynny Big Block o pojemności siedmiu litrów, konkurencja mogła tylko zzielenieć z zazdrości. Nie żartujemy, topowa wersja osiągała aż czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych, co nawet dziś robi wrażenie, a w roku sześćdziesiątym siódmym było prawdziwym szaleństwem. Z taką mocą Corvette rozpędzała się do sześćdziesięciu mil na godzinę w zaledwie pięć i cztery sekundy. Dlatego magazyn Hot Rod nazwał ją najgorętszą wetę w historii. Ale inżynierowie nie zamierzali na tym poprzestać. Wersja L osiemdziesiąt osiem oficjalnie rozwijała czterysta trzydzieści koni mechanicznych, lecz w rzeczywistości, sądząc po wynikach, generowała od czterystu osiemdziesięciu do nawet pięćset pięćdziesięciu koni. Tak, w tamtych czasach zdarzały się takie niedomówienia. Symboliczny dla Amerykanów dystans ćwierć mili ten potwór pokonywał w mniej niż dwanaście sekund. Cena za to była jednak wysoka. Brak nawet podstawowych udogodnień, takich jak ogrzewanie kabiny czy tylnej szyby.
Ale ta wersja i tak nie była przeznaczona do masowej sprzedaży, nie znajdowała się nawet w oficjalnych cennikach. Do tego kosztowała około sześć tysięcy dolarów, co skutecznie odstraszało nabywców. Według różnych źródeł powstało zaledwie od dwudziestu do nieco ponad stu egzemplarzy. Zainspirowani sukcesem Cobry Karola Shelby'ego, twórcy Corvetty planowali również przygotować wersję wyścigową. Niestety projekt zakończył się na pięciu prototypach. Dziś, gdy wszystkie te auta spoczywają w prywatnych kolekcjach, stanowią jeden z najrzadszych i najbardziej pożądanych wersji w historii modelu. Przez pięć lat produkcji Corvetty C dwa znalazła sto osiemnaście tysięcy nabywców, ponad dwa razy więcej niż pierwsza generacja, mimo że ta była produkowana przez całe dziesięciolecie. Co ciekawe, większość stanowiły roadstery, po prostu były tańsze od coupé o niemałe jak na tamte czasy dwieście dolarów. Najważniejsze jednak, że Corvette udowodniła światu, Amerykanie potrafią budować prawdziwe samochody sportowe klasy światowej. Model znacząco podniósł prestiż samej marki Chevrolet, najbardziej masowej i przystępnej w całym koncernie General Motors. Każda kolejna generacja tylko umacniała i ten wizerunek. Szczególnie wyróżniła się Corvette C trzy, najdłużej produkowana i najbardziej popularna aż przez czternaście lat. Niestety dziś model przeobraził się w coś z silnikiem centralnym, co z legendarnymi przodkami nie ma już zbyt wiele wspólnego. Dobrze chociaż, że nie jest elektryczna. Widzieliście nowego elektrycznego Mustanga crossovera? No właśnie, takie czasy. Mówi się zresztą, że marka Corvette ma zostać wydzielona jako osobny brand. I to wydaje się całkiem logiczne. Ale o tym dowiecie się i bez nas. A my nadal będziemy serwować Wam prawdziwe samochody przez duże S. Subskrybuj i zostaw lajka, jeżeli spodobał Ci się ten materiał. To bardzo pomaga rozwoju kanału i motywuje nas do dalszego odkrywania legendarnych samochodów z nie mniej fascynującą historią. Jak zawsze był z Wami CarGasm Club. Jeśli spodobało Ci się to wideo, koniecznie sprawdź pozostałe nasze materiały. Znajdziesz tam jeszcze więcej ciekawostek. Do zobaczenia!